Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie, z tej strony Ubersreik, kanał od gracza dla graczy i ja jako wasz newsowy reporter na posterunku zapraszam dzisiaj na porcję wiadomości najnowszych prosto z devbloga, a także ze strony internetowej, czyli szybko przejrzymy, co takiego devsi nam zafundowali w ostatnich dniach, a warto skupić się na pewno jednej informacji, bo dotyczy dwóch polskich okrętów w nadchodzącej europejskiej linii nowych dedeków. Tak też zapraszam na to, ale też drogi graczu, graczko, jeżeli dotychczas nie widziałeś mojego kanału na YouTubie, zapraszam, abyś zerknął w ostatnie materiały. Tam kolejny materiał dycha w pięć minut, czyli ekspresowe omówienie Republiki tym razem, link u góry. A jeżeli jesteś fanem okrętów podwodnych, bądź jeżeli lubisz dobre gameplaye, na przykład podwodniakami, no to dla Ciebie materiał jak grać podwodniakami numer trzy też u góry się wyświetla z gameplayem mojego autorstwa na amerykańskiej ósemce. Zapraszam gorąco. Okej, no to nie przedłużając, jedziemy! I w ekspresowym tempie jesteśmy przy devblogu, dlatego że, no tak jak Wam mówiłem, nowe drzewko europejskich niszczycieli zostanie dodane do testowania wraz z europejskim krążownikiem Eli, brytyjskim krążownikiem Nottingham i amerykańskim okrętem podwodnym Gato. Wszystko w najbliższej sesji treningowej, e, testowej, która zostanie dodana, e, testowej, tak. E, no i główna, główne cechy znacie tych niszczycieli, czyli solidna pula H P, e, dosyć dobre przeładowanie baterii głównej, e, o dobrym zasięgu, e, dodatkowo od tier ósmego płaska trajektoria lotu, torpedy szybkie, ale małe obrażenia i krótki zasięg. Niszczyciele posiadają dobrą prędkość, bardzo dobrą prędkość, e, no i do, są dosyć wykrywalne. Z konsumabli mamy wytwornicę dymu, e, engine boosta, a także, moi drodzy, od tier ósmego krótki radar, ale o szybkim przeładowaniu. No i teraz szybciutko możemy zobaczyć te niszczyciele. Niektórych nie widzieliśmy, niektóre widzieliśmy, ale tak można powiedzieć krótka charakterystyka. Na tierze piątym rozpoczynającym drzewko będzie Mauvenet, turecki, ale zaadoptowany z klasy brytyjskiej, z klasy I, e, niszczyciel. Na tierze szóstym e, niszczyciel norweski, też, że tak powiem, pochodzący z Wielkiej Brytanii. Na tierze siódmym niszczyciel pochodzący z Francji, kolega błyskawicy, czyli Grom. E, też fajnie, bardzo dobrze. Ciekawe, jak będzie wyglądały te cechy tego drzewka, prawda, w przypadku siódmego e, tierowego Gromu. Na tierze ósmym Split, czyli jugosławiańska marynarka wojenna. Ten pochodzi akurat od Le Fantastica, więc on już posiada radar. Na tierze dziewiątym tego niszczyciela nie mieliśmy jego wizualizacji. Lambros Katasonis, Katsonis, e, grecki niszczyciel, nawet z klasy E Cruiser, pochodzący projekt gdzieś z tysiąc dziewięćset dwudziestych lat, e, właśnie dla greckiej floty. E, dziwny układ dział, e, sześć ich ma być, ciekawe jak na rufie są rozmieszczone, no bo wszystkie te sto czterdzieści niekoniecznie będą strzelały, prawda, z salwy burtowej. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, po to są testy właśnie tego oto niszczyciela. Na tierze dziesiątym Gdańsk, e, czyli zaadoptowany niszczyciel e, z Mogadora, jednym słowem Made in France, e, Tuning by Russia i przekazany, prawda, Polsce, a raczej Polacy właśnie tą linię by kupili, kupiliby sobie takiego, jeżeli by walczyli, prawda, dalej, a Sowieci by go zmodernizowali, wsadzili w niego radar, torpedy i tego typu rzeczy. No i od razu lecimy sobie do charakterystyki, co najważniejsze, do Gdańska. Główna bateria tu jest podzielona jeden razy jeden sto trzydzieści dziewięć i trzy razy dwa sto trzydzieści dziewięć, zasięg dwanaście kilometrów, dwa tysiące H E K, dwa tysiące siedemset przeciwpancerne, zasięg dwanaście kilometrów, e, armatek strzelające co, żeby znaleźć statystykę, co trzy i siedem sekundy, Sigma dwa zero, więc dosyć celny. Mamy dodatkowo jeszcze torpedy, dwie wyrzutnie piątki pięćset trzydzieści trzy, no i dodatkowo e, mamy też e, właśnie te wyrzutnie torped, e, moi drodzy, dwie piątki e, pięćset trzydzieści trzy o zasięgu siedem i pół kilometra, e, Alfie jedenaście, czyli dosyć niedużo, ale prędkość osiemdziesiąt sześć, e, przeładowanie sto szesnaście sekund, więc idzie tutaj fajną robotę porobić tymi niszczycielami. Dodatkowo w konsumablach mamy opis radaru, e, czas trwania tylko dziesięć sekund, e, dziewięć kilometrów zasięgu, przeładowanie sześćdziesiąt sekund i cztery ładunki startowo. Będzie można to zwiększyć dzięki, e, prawda, e, odpowiednim perkom. E, krążownik Eli, e, europejski dla Greków, przekazany, prawda, przekazany czy tam, e, odkupiony od właśnie marynarki włoskiej. Zresztą podobnie wygląda, kaliber sto pięćdziesiąt dwa. Okej, lecimy dalej. Poza Eli mamy jeszcze brytyjski krążownik Nottingham, tier ósmy, e, krążownik Nottingham z trzema wieżami. E, tak, moi drodzy, dziobak, że tak powiem delikatnie. Jeżeli ktoś lubi Nelsona, to teraz będzie miał wersję Nelsona na e, tierze ósmym, taka lżejsza, tyle że krążownik, czyli będzie jeszcze bardziej zbierał. Wrzucanie takiego krążownika na tier ósmy może skończyć się tragicznie, czyli raczej będzie rzadko grany. Wersja kolekcjonerska, tak samo jak wersja tutaj, że tak powiem, testowa, czy narysowana na kartce papieru tego krążownika jest. No i jeszcze na sam koniec amerykański, amerykański okręt podwodny klasy Gato, tier dziesiąty, znaczy Gato, nie klasy Gato, więc tutaj mamy takiego potwora, że tak powiem. No i co najważniejsze, on posiada w swoim uzbrojeniu dziesięć wyrzutni torpedowych dziobowych. Nic na rufie nie jest tutaj podane. No, no nic, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, czy Gato będzie się sprawdzał. Kamuflaż ładny.
Takie kamuflaże mogliby pododawać z tymi bestiami, rekinami i tak dalej. Poprzygarniałby na pewno takie kamuflaże. E, no i co? No i omówiliśmy sobie e, drzewko i nowe okręty. E, teraz przejdźmy do kolejnych newsów, które e, zostały nam wczoraj e, czy w ostatnich dniach podane przez deweloperów. Ten news jest krótki, bo będzie dotyczył King of the Sea, turnieju piętnastej edycji, zamknięte testy na razie. No i mamy dodane, jaki będzie permanentny kamuflaż na Haalanda. I jest oszałamiający, że tak powiem, jest naprawdę mega. Tutaj ktoś wykonał super robotę, ten Wiking w wersji Haalanda jest naprawdę mega. Do tego mamy tutaj flagi, naszywki i do tego kapitana, który też fajnie pasuje. Ogólnie można by było zrobić z tego cały event w stylu wikingów. Jestem za, dajcie znać, czy e, bralibyście kamuflaże i tego typu rzeczy e, permanentne, e, prawda, czy dowódców, jeżeli by się pojawili, bo według mnie pomysł warty e, no, podjęcia kroków przez Wargaming. Wikingowie ostatnio zyskali, że tak powiem, popularność, więc warto by było uderzyć i w ten temat. Tak też w ten sposób Haaland z nowym kamuflażem będzie wyglądał w ramach turnieju King of the Sea piętnastej edycji. I kolejna informacja przed Wami. I tutaj mamy zapowiedź, moi drodzy, no właśnie nadchodzących rzeczy, czyli pierwszego kwietnia. Prima Aprilis, moi drodzy, będziemy mieli śmieszny port, nową zabawę. No i jeżeli ktoś lubi odprężyć się przy World of Warships, a do tego popływać sobie gumiakami, to będzie taka szansa. Będziemy mieli kaczuchy pływające na jakichś polach minowych, więc no i dowódcy, no ktoś wpadł na ten pomysł, ktoś szalony, że tak powiem. Może być to wesołe. Jeżeli poza e, e, kapitanami będą jeszcze jakieś fajne nagrody, to na pewno będzie się to e, przyjemnie grało, zdobywało. No i dodatkowo e, wczesny dostęp krążowników, moi drodzy, wraz z kamuflażami krążowników panamerykańskich, Ignacio Allende, e, Santander, tak jak widzicie, kamuflaże, San Martin, flagi, przerobiony port Rio de Janeiro, przygotowany już do e, właśnie tego eventu. E, jednym słowem będziemy mieli karnawał World of Warships, który e, w ramach e, wchodzenia drzewka będzie trwał przez no właśnie czas wchodzenia drzewka. E, no i zapowiedź rankedów, brązowa i srebrna e, liga tiery e, osiem dziewięć, złota liga tiery dziesięć, to jest akurat zapowiedź. E, zmiany w bitwach klanowych, e, co nieco, prawda, w mapach.
To jest dodane. No i mamy nowe kamuflaże. Co rok, mniej więcej od kilku lat już wychodzą kamuflaże te gwiezdne. Będziemy mieli Star Edynburga, Star Kitakadze i dwóch dowódców. No i do tego zostaną dodane już, e, prawda, naszywki, prawda, emblematy e, na dowódców okrętów podwodnych. Jeżeli ktoś się tym interesuje i tym pływa, to będzie miał możliwość zdobycia tych oto emblematów. No okej. Tutaj w ramach i, e, prawda, kategorie, jakie trzeba e, osiągnąć, aby je e, zdobyć. No i dwie nowe naszywki, też fajnie, Epic i taki komiksowy wykrzyknik, więc też e, przyda się, warto zmieniać, warto dodawać, aby nowe rzeczy kosmetyczne nawet bawiły oko w World of Warships. No i co? I pora na sam koniec przejść jeszcze do strony internetowej World of Warships, abyście wy zerknęli sobie, e, jakie tam newsy pojawiły się w ostatnich dniach, ale też ważne, abyście wy też zaglądali na stronę internetową World of Warships, bo warto śledzić to, co dzieje się na bieżąco w naszej grze. Strona internetowa World of Warships, no i oczywiście dwie ważne informacje mamy. Zapraszamy wszystkich polskich graczy na stream, który zaczyna się za, no dzisiaj, dziesiątego lutego o osiemnastej, zaślubin Polski z morzem, czyli sto trzecia rocznica, do zdobycia super kontenery okrętu premium szóstego tieru, więc zapraszamy bardzo serdecznie. Zobaczmy jeszcze, co w wiadomościach. Dziennik okrętowy Świętego Walentego, jest szansa zdobycia, prawda, kamuflaży, e, naszywek, jeżeli ktoś jeszcze nie ma, bonusów. E, e, no, o, bardzo ładny ten kamuflaż. Ja ogólnie uważam, że on powinien być na stałe dodany do, do niektórych okrętów. No i dzięki temu jeszcze mamy kurs na Polskę, czyli zdobycie, jeżeli ktoś nie ma tej koszulki Polski, jeżeli zdobycie, zrobicie pewne zadanie niezbyt trudne, ale sądzę, że warte poświęcenia się, jeżeli ktoś jeszcze nie ma tego typu naszyweczki. No i wiadomości jeszcze warto zerknąć, bo zbliżają się walentynki, a oczywiście w ramach walentynki my decydujemy, czy wolimy walentynki, czy dzień wodowania Bismarcka. Ja oczywiście wolę Bismarcka. Powiem to tutaj, bo żona nie ogląda tego materiału, więc oficjalnie wolę walentynki. E, moi drodzy, ale najważniejsze jest to, że mamy do zdobycia Bismarki ze stałym kamuflażem gotyw, gotyk, a także te shirty bismarckowe. Jeżeli pogracie Bismarckiem albo zdobędziecie na innych okrętach, prawda, e, no tutaj macie pulę bazowych, więc no, nagrody podane, szansa uzyskania dla wszystkich dwa kontenery z kolekcji polowania Bismarcka, jeżeli ktoś nie ma, ale też szansa na wylosowanie t-shirtu Bismarcka.
E, tylko pięć. Bardzo szkoda, że tylko pięć, bo ja osobiście uważam, że tu powinno być pięćdziesiąt. Wielu graczy by było wtedy zadowolonych. Ja osobiście przygarnąłbym takiego kropka w koszulce Bismarcka. Wszędzie bym w tym chodził. Dosłownie, wszędzie. No i jeszcze przechodząc do innych wiadomości, kiedy sobie pożartowaliśmy o ko-, koszulkach e, z World of Warships, e, zaglądajcie na Discorda oficjalnego e, World of Warships, tam nagrody. No i jeżeli jeszcze dotychczas nie robiliście e, rzeczy, kolekcja e, Era Zanzenberga, potyczki, to było wszystko w poprzednim tygodniu i amerykańskie pancerniki hybrydowe już w zbrojowni. Tyle na dzisiaj, moi drodzy. Wielkie dzięki za wysłuchanie tego materiału. No i mam nadzieję, że będziecie zaglądali do mnie na kanał coraz częściej, ale także na live'y. Staram się być na bieżąco i wszelkie informacje przekazywać Wam w ekspresowym, konkretnym tempie. To tyle na dzisiaj. Żegna się z Wami Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Hej, hej!